Na fejma ci wala. Kim ty kurwa jesteś?
Dobrze, że do mnie nie mówią. Nie byliby pewnie zbyt mili.
Ja jak se dziecko zajebie? Pozdrowimy go.
Nie witaj się, to zabronione.
<laughs> Dziękuję, dziękuję, już wiem, widzu. Kamień. Może bardziej zacznie mnie szanować wtedy. Tak o, na razie. A jak...
Hej!
Pa.
Odsuńcie się. Wracać do
Pa, kurwa. W szoku był. A jakby dostał w łeb? Nic by się nie nauczył.
Krwawisz. Pokaż mi to.
Ale muszę znaleźć wyjście.
Ross to jest ten mój stary taki wiking, nie? To jest mój stary. <laughs>
Coś tam dalej jest.
Wejdź do jaskini. No ale ja już kurwa jestem w jaskini.
Nie mogę się wydostać.
Granie na padzików takie gierki to jest kurwa. Wiecie co sobie jeszcze zrobię? Kurwa, rozpierdolę się. Pewnie, że się fajnie gra honi.
Trochę ciasno, ale się zmieszczę.
Oho.
Dzieci, idziemy. To wyrzutek. Wygnana.
Aha, nie chcesz moich boróweczek? Dobrze, połamię ci nogi w late game'ie.
Och, no dalej. Już.
Nie wiem, Wiktorę 2, Wiktorę 2, powiedz mi, ty jesteś kurwa debilem pierdolonym czy jebanym i kurwa idiotą?
Jesteś w stanie odpowiedzieć na moje pytanie, czy nie? Powiedz mi. Odpowiesz, czy nie? Zaraz, kurwa, w GTA. Dominik nie PL, czy ty jesteś, kurwa, no nie wiem, co ja mam do ciebie powiedzieć. Czemu jak ktoś nie ma subskrypcji, to jest większe prawdopodobieństwo, że on jest po prostu, kurwa, tuchedem? A w statystykach na Twitchu powiadomienie przychodzi do 300 osób. Jak to działa, powiedzcie mi? <laughs> Bo chuj są te followy. <coughs> O kurde. Ale ja już mówiłem, co się stało. Nie chcę mi się za każdym razem powtarzać. Może ktoś klipa zrobić i... No ten gościu spłonie tam, czy nie? Czek, to jakiś widz.
Nie, ale jest taka dziwka, która jest zazdrosna i próbuje niszczyć nam związek. Co ja mam zrobić? Jak mógłbyś puścić Melę na tą szmatę, to mi się humor polepszy. Pozdro.
Nie, no nie robimy już tak. Kurwa. Nie, nie plujemy już na ludzi. O. Miała takie opuchnięte tutaj migdały. No i strasznie źle się czuła. Także musieliśmy pojechać na tego pogotowie. Prześwietlenie jej zrobili, pobrali krew. No nie wiem, no o szóstej jakoś. Ja trochę wcześniej wróciłem, bo... No faktycznie, submod musi być, bo wam odpierdala. Wy... I tak nikt prawie nic sensownego nie pisze. Kilka osób tam mi pomagało, no ale kurwa jakieś... No, tutaj debil, a tu kurwa duży fiut. No ja pierdolę, ile ty masz lat, kurwa jebana.
Nigdy nie spałaś w dormitorium.
Nie.
Teraz one polują na mnie.
Jeszcze raz. No, on ma wyjebane w takie rzeczy. Dobra, następnym razem rozpierdolę
Szkolenie jest ciężkie i potrwa wiele lat.
temu dziecku łeb kamieniem.
Zacząć trening?
Jakiś chomik? Czy szczurek?